Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie pas monterski wraz z kieszeniami firma TOUGH BUILT oraz uchwyt na młotek. Pas monterski bardzo fajny z racji tego, że ma wypinane kieszenie. Jest tutaj w nim jest taka gąbkowa, można powiedzieć, wstawka. Pas jest tutaj przewleczony przez takie szlufki, co powoduje, że on się po prostu nam nie wrzyna do ciała, jak mamy ciężko naładowane kieszenie. Pas posiada zapięcie na rzep oraz drugie zapięcie na klamrę. Pas również posiada regulację. Tutaj na samej klamrze można sobie wyregulować pod siebie długość oraz tu możemy zameczkiem odpiąć i pas możemy skrócić. Jeżeli ktoś jest po prostu chudszy, szczuplejszy, wtedy sobie dopasowuje pas do siebie. Jeżeli osoba ma więcej w pasie, to sobie dopina albo nie odpina w ogóle tego przedłużenia rzepy. No, łatwo się to zapina, czyli ma, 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 posiada regulację. Posiada również takie zatrzepy tych kieszeni, które możemy demontować yy, i montować je w różnych innych miejscach, lub możemy również dokupić taką listwę, dokręcić, wkrę-, przykręcić ją na warsztacie yy, i po prostu powiesić sobie na warsztacie i te kieszenie poodwieszać, na, jeżeli ich nie używamy. Albo można też przykręcić przez samo to, bo też ma tutaj są dwie dziurki, możemy przez samo zapięcie przykręcić gdzieś do skrzynki, gdziekolwiek i, i tam sobie zapiąć kieszeń, której, której akurat nie używamy. Tutaj jest taka zapadka zamknięte. A więc tak, pas zakładam, zapinam rzepem, zapinam klamrą. Tutaj mam uchwyt na młotek. Uchwyt na młotek, można go zapiąć na pas, na każdy inny też zresztą.
Dobra. Jest sobie uchwyt zamontowany na pasie. Wkładamy młotek i sobie mamy młotek pod ręką. Możemy chodzić samym młotkiem, nie musimy tachać kieszeni, yy, które, które są na przykład w innych pasach na stałe przypięte. Możemy sobie wymieniać na inne, na inne młotki, nie ma problemu. Każdy tu młotek będzie pasował. Pas posiada jeszcze w komplecie takie szlufki. One są, ja je tu mam z tyłu pozapinane. Do tych szlufek tak samo możecie podopinać różne narzędzia, które będą gdzieś tam na jakichś linkach sobie y, zamontowane. Pas jest mega wygodny, naprawdę się nie wrzyna. Ja posiadam dwie kieszenie. Pierwsza kieszeń, powiedzmy, jest to taka kieszeń monterska, ona ma więcej takich y, przegródek mniejszych na śrubokręty, na kombinerki, y, na metrówkę, na młotek. Ona posiada też tu z tyłu taką zapadkę, możemy postawić na stole, ona sobie wtedy będzie stała, nie przewróci się. Jest dość pojemna, bo ja tutaj wszystkich przegródek nie wykorzystałem. Tutaj jest jeszcze jedna przegródka. Śrubokręty możecie powkładać. Tutaj w środku tej kieszeni dużej jeszcze są też wolne miejsca. Możecie sobie tutaj, tak jak ja wsadziłem dalmierz, możecie sobie tutaj wsypać wkręty, bo ta kieszeń jest taka dość pojemna. Montaż kieszeni na pasie to jest nałożenie. I klik jest, koniec jest. Tym pomarańczowym tutaj zwalniamy blokadę, podnosimy do góry, odstawiamy kieszeń, bierzemy kolejną kieszeń, montujemy, odpinamy, stawiamy. Bardzo fajne rozwiązanie, bo nie trzeba cały dzień chodzić z tymi kieszeniami pełnymi, powiedzmy, wkrętów, kołków czy tam różnych narzędzi. Wracając do tej kieszeni, jest uchwyt na y, metr, miejsce na nożyk, na ołówek, na różne inne narzędzia, śrubokręty, kleszcze, kombinerki yy, i na młotek. Zapinacie, wkładacie młotek, wieszacie wkrętarkę, cokolwiek. Zamiast młotka możecie tu powiesić wkrętarkę. Będzie sobie tutaj wisieć. Nie ma problemu, możecie z tym chodzić.
Możecie sobie tutaj dać, tak jak mówię, dalmierz, tutaj macie pod ręką, macie miarkę, zakładacie, wszystko jest pod ręką, wszystkie narzędzia, które w danym momencie do danej pracy potrzebujecie, macie pod ręką. Bardzo fajnie się z tego korzysta, wyciąga, do wszystkiego jest dostęp, wszystko jest w swoim miejscu. Tak samo tutaj powiedzmy potrzebujecie kombinerki, wyciągacie sobie z bocznej kieszonki, bo wkładacie sobie gdzie, gdzie chcecie. Te kieszenie, te wszystkie w kieszenie, w tej kieszeni, te wszystkie kieszenie narzędziowe są zaszyte dołem. Także takich dłuższych narzędzi się tutaj nie da wsadzić, ale do tego są inne kieszenie. Jest naprawdę wykonane z mocnego materiału. Jestem, ja jestem zadowolony z użytkowania tych kieszeni. Ta druga kieszeń jest troszkę inna. Ona tutaj ma właśnie przecięty, przeciętą taką kieszonkę na... Ja tu trzymam najczęściej nożyczki, z racji tego, że one są długie. Tak samo możecie nosić dwie kieszenie, bo możecie sobie zapiąć tutaj dwie kieszenie, nawet ten uchwyt na młotek, jeżeli potrzebujecie gdzieś go z tyłu sobie dać i przesuniecie sobie kieszenie jak wam pasuje i możecie, możecie śmiało pracować, nie? Jak gdzieś potrzebujecie wyjść gdzieś na wysokość, żeby nie schodzić, to tu sypiecie jakieś wkręty, kołki, co tam potrzeba. Tu bierzecie narzędzia, które będziecie używać, wkrętarę jedną, czy tam drugą nawet, bo uchwyt na młotek, na uchwyt na młotek tak samo wkrętarkę możecie zaczepić. Możecie sobie też dokupić kieszeń, która jest taką kaburą na wkrętarkę. No i jest, mają, te, mają tego, mają tego dość, dość dużo, dość duży wybór. Wracając do tej kieszeni, ta kieszeń jest wyposażona w dwie takie dość obszerne kieszenie. Miejsce na metr. Kieszeń taką też dużą, mega dużą. W środku są, tu jest jeszcze takie, są takie dwie, tu jest jeszcze taka mała kieszonka jedna i z tej strony jest druga też taka mała kieszonka. Tu jest kieszeń, kieszeń na nożyczki. I teraz pokażę Wam, albo możecie, korzystając z pojemniczków, powiedzmy Kubricka, jak ja to najczęściej robię, tu do środka, do tej kieszeni wkładam sobie pojemnik jakiś tam, a tu sobie po prostu wsypuję, wsypuję sobie jakieś wkręty, wsypuję sobie jakieś yy, Jakieś kołki. Tak. I pas mam gotowy. Zapinam i mam wszystko, wszystko mam przy sobie, biorę młotek. Idę gdzieś na, gdzieś na, gdzieś na wysokość, powiedzmy, robię. Tak samo na drabinie jak stoję, ten pas jest na tyle wygodny, że on po prostu nie przeszkadza podczas pracy. No i sobie pracuję, tak? Nie muszę co chwilę schodzić, bo czegoś mi brakuje. Wszystko mam pod ręką, jedną, drugą, także jestem wyposażony do, do roboty. Jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, bo ta kieszeń teraz pełna jest naprawdę ciężka, więc nie musicie jej nosić. Tak samo ta też jest, ta też kieszeń sobie troszkę, troszkę waży. Odkładacie i możecie robić inne czynności bez, bez, bez konieczności chodzenia z tym wszystkim. Pod opisem będziecie mieć link, gdzie można ten pas Tough Builda razem z kieszeniami dostać. Zapraszam do komentowania, do lajkowania. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.